To też na pewno nie jest prosta sytuacja dla Artura, bo dołączył późno, kiedy <laughs> właściwie już powinni być zawodnicy wyselekcjonowani i gotowi do podpisania kontraktów. Jednak no, nie mieliśmy takich graczy praktycznie. W związku z tym no, Artur musiał się szybko wziąć do takiej tytanicznej niemalże pracy. No i na dzisiaj wygląda to bardzo optymistycznie, natomiast <laughs> no, też nie jest czarodziejem, żeby w tak krótkim czasie móc sprowadzić wartościowych zawodników do klubu. Ja wierzę, że to będzie postać, która w końcu jakby wprowadzi nas na wyższy poziom scoutingowy i dostarczy zawodników takich, którzy szybko będą wzmocnieniami i nie będą potrzebowali dużo, dużo czasu, ale też unikniemy no, takiej ilości nietrafionych transferów, nieprzygotowanych transferów często, bo w zeszłym okienku też działaliśmy o dużym deficycie czasu, a to w działaniach scoutingowych nigdy nie jest dobre. Wierzę, że w końcu, tak jak mówię, dzięki też Arturowi, dzięki przygotowanym procesom przez Mariusza Kondaka, który zrobił świetną robotę taką procesową, jeżeli chodzi o uporządkowanie działu scoutingu, Artur to teraz przejął, no ale na efekty trzeba będzie poczekać, bo to jest dział, który musi pracować na zakładkę, który pracuje na zakładkę. On pracuje teraz tak właściwie w tym momencie to dla mnie dział scoutingu powinien pracować na kolejne okienko, a my no, w pocie czoła działamy i na tym okienku po prostu i tak to wygląda, ale tak jak powiedziałem, no, wszyscy współpracujemy, pomagamy. Bardzo się cieszę, że Artur dołączył, tak jak powiedziałem, wykonuje mnóstwo pracy dzisiaj. Wczoraj był na Słowenii z Wojtkiem Cyganem, dzisiaj już są tutaj w Holandii u nas i tak jak mówię, już jesteśmy po dwóch spotkaniach, rozmawiamy, działamy, kontaktujemy się z zawodnikami, ja też staram się pomagać w tym procesie na ile mogę, żeby pomóc drużynie, pomóc klubowi wyjść z tej sytuacji.